Pod ostatnimi filmami coraz częściej prosicie nas o przeanalizowanie większej ilości polskich spółek i zdecydowanie pojawiała się prośba o to, abyśmy dokładniej przyjrzeli się spółce Allegro. Dlatego dzisiaj to zrobimy i sprawdzimy, czy firma spełnia kryteria, które powinna spełniać długoterminowa inwestycja oraz czy i kiedy spółki są atrakcyjne do kupna. Przy okazji poznasz też naszą opinię na temat tej firmy, także jeżeli to brzmi ciekawie, to zapraszam na odcinek. Cześć i witam Cię na kanale Giełda Inwestycje Trading, który powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel, ja jestem Patryk i dzisiaj przeanalizujemy Allegro. Allegro jest największą platformą e-commerce w Polsce i należy do najczęściej odwiedzanych stron internetowych w naszym kraju. Początkowo serwis popularny był wśród kolekcjonerów, gdzie w formie licytacji nabyć można było rzadkie przedmioty. Obecnie platforma wygląda trochę inaczej, bo wykorzystywana jest głównie przez zawodowych handlowców, którzy w dziewięćdziesięciu procentach wystawiają do kupna przedmioty, które nabyć można za określoną, wcześniej ustaloną kwotę. Mówię oczywiście o opcji kup teraz. Allegro zarabia w pierwszej kolejności na prowizjach od sprzedaży przedmiotów. Data powstania sięga tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i dzisiaj właścicielami platformy są przede wszystkim trzy fundusze inwestycyjne: Cinven, Permira i Mid Europa Partners. Pozostałe czterdzieści osiem procent rozłożone są po pozostałych funduszach i inwestorach indywidualnych. Przechodząc do analizy spółki. Zawsze powtarzamy, że jeśli firma ma być interesująca do inwestycji długoterminowej, to musi ona generować dla inwestora wartość. Oznacza to, że spółka powinna z roku na rok zwiększać swoje wyniki finansowe. Dopiero kiedy to kryterium jest spełnione, dalej analizujemy, kiedy akcje firmy są atrakcyjne do inwestycji. Podstawowe wskaźniki, takie jak przychody oraz zysk netto i zysk na akcję, są w trendzie wzrostowym, czyli podstawowe kryteria, których szukamy w kandydatach na długoterminowe inwestycje, są tutaj spełnione. Według ostatniego raportu finansowego sama spółka oczekuje utrzymanie dotychczasowego tempa wzrostów również w przyszłości. Sprzedaż na jednego aktywnego kupującego, to jest wskaźnik G M V, wzrosła rok do roku o osiemnaście procent, czyli częstotliwość zakupów jednej osoby jest z roku na rok coraz wyższa. A to zarazem motywuje sprzedających do pozostania na platformie i bardzo dobrze, bo to oni są fundamentem działającej platformy. W kolejnym roku sprzedaż na jednego aktywnego kupującego ma już wzrosnąć o dwadzieścia procent. Przychody wzrosnąć mają z kolei o około trzydzieści procent i skorygowany EBITDA ma wzrosnąć o dziesięć do piętnastu procent. Razem z tymi wzrostami również nakłady inwestycyjne mają być w przyszłym roku zwiększone. One mają wynieść między siedemset a siedemset pięćdziesiąt milionów złotych, co jest około trzysta milionów złotych więcej niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Więc wszystko wskazuje na to, że spółka się wciąż rozwija i rośnie i że idzie w dobrym kierunku. Ale czy robią to bez długów? Przyjrzyjmy się teraz zadłużeniu.
Na koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dług netto wynosił trzy przecinek sześć sześć miliarda złotych, a w relacji do uzyskanej skorygowanej EBITDA było to jeden przecinek siedem siedem miliarda złotych wobec dwa przecinek cztery siedem miliarda złotych rok wcześniej. Wykazywany na ostatni dzień bilansowy stan gotówki uwzględniał już grudniowy wpływ stu osiemdziesięciu jeden przecinek trzy milionów złotych z tytułu sprzedaży należności pożyczkowych Allegro Pay do banku Aion. Jednak Allegro czeka teraz bardzo duży wydatek, bo realizowana akwizycja grupy Mali WeDo ma kosztować dziewięćset dwadzieścia pięć milionów euro. Struktura finansowa na dwa tysiące dwudziesty drugi rok wygląda następująco. Środki własne to dwieście dziewięćdziesiąt osiem milionów euro, nowe zadłużenie w wysokości dwieście dwadzieścia milionów euro oraz czterysta siedem milionów euro w nowych akcjach po cenie pięćdziesiąt sześć złotych za sztukę. Czyli widzicie, że Allegro trochę rozwodni udziały akcjonariusza w tym roku, jednak nie będzie to tak dużo, bo o trzy przecinek trzy procent. Warto również wspomnieć o konkurencji. Rynek europejski i w tym również polski jest dla zagranicznych spółek bardzo atrakcyjny. Z jednej strony Allegro atakowane może być przez Amazon i z drugiej przez Shopee, który należy do singapurskiej spółki Sea Limited. I dodatkowo Allegro, jako że w Polsce ma pozycję niemalże monopolisty, będzie stawał pod ostrzałem Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, a to może utrudnić przyszłe rozrastanie się grupy w Polsce. Dlatego też Allegro zamierza ekspandować za granicą i zaczęli już to powoli robić, chociażby przez ostatnie przejęcia Mali Group i WeDo oraz poprzez uruchomienie anglojęzycznej strony Allegro. Jednak czy ta ekspansja na rynki zagraniczne przyniesie oczekiwane rezultaty, tego w tym momencie nie jesteśmy w stanie oszacować, bo na ten moment nie ma jeszcze żadnych danych, z których można by było wyciągnąć jakieś sensowne wnioski. Przechodząc dalej do wyceny. Allegro, mimo że jest firmą z długą jak na sektor, w którym działa historią, jest spółką, którą w pierwszej kolejności wyceniać się powinno w oparciu o wskaźniki wzrostów. Same przychody spółki rosną ponad trzydzieści procent rocznie i w tym ujęciu akcje te jeszcze nigdy nie były tak nisko wycenione jak teraz. Ale to z ujęcia historycznego, od kiedy notowani są na giełdzie. I również z ujęcia wskaźnika ceny do zysku akcje Allegro są najtańsze od chwili debiutu giełdowego. Więc mamy tutaj dwa sygnały, które mogłyby sugerować, że Allegro jest teraz tanie. Jednak mimo to jest bardzo trudno określić, czy osiągnięta wycena jest atrakcyjna do zakupu, bo wciąż mamy stosunkowo krótką historię firmy, przez co nie da się dobrze określić, jak ta wycena wypada na tle historycznym w różnych okresach koniunktury. No i dodatkowo trzeba pamiętać, że polski rynek jest przede wszystkim dla zagranicznego inwestora stosunkowo niestabilny i niesprzyjający. To oznacza, że powinno się zwiększyć margines bezpieczeństwa i poziom wyceny, który uznamy za atrakcyjny w stosunku do rynku rozwiniętego, powinniśmy obniżyć. Teraz jeszcze krótka analiza techniczna.
Akcje spółki są od debiutu giełdowego w dwa tysiące dwudziestym roku w trendzie spadkowym. Mamy coraz niższe szczyty i coraz niższe dołki. Fundamentalnie spadkowy trend kursu akcji tłumaczyć można ogromnym przewartościowaniem, który korygowany jest do dzisiaj. Jednak wraz z dłuższym czasem prawdopodobieństwo powrotu do trendu zwyżkującego powinno wzrosnąć. To też pod warunkiem, że w długim terminie dotychczasowy trend wyników finansowych się utrzyma. Jeśli ekspansja spółki na rynki zagraniczne zacznie przynosić owocne rezultaty, wtedy też cena akcji powinna odwrócić do góry. Jednak mimo tego Allegro nie jest dla nas na tę chwilę spółką atrakcyjną do inwestycji długoterminowej, bo sytuacja fundamentalna nie współgra z sytuacją techniczną, co wynika właśnie z tego dużego przewartościowania akcji w okresie debiutu rynkowego, który do dzisiaj jest odbudowywane. To, kiedy akcje Allegro staną się według rynku atrakcyjnie wycenione, oszacować będziemy mogli po dłuższym czasie, może licząc od dzisiaj po dwóch albo trzech latach. Póki kurs akcji jest w trendzie spadkowym, ja spółkę omijałbym szerokim łukiem. Poziom, jaki musiałby zostać przebity, aby dać inwestorowi nadzieję do odwrócenia trendu, jest cena około czterdziestu pięciu złotych za akcję. Jeżeli już handlować firmę, to aktualnie tylko zgodnie z kierunkiem notowań akcji. Akcje są w trendzie spadkowym i dlatego na tę chwilę prawdopodobieństwo, że zarobimy na spadkach, jest po prostu wyższe niż że zarobimy na wzrostach, które póki co nie przychodzą. Bo pamiętaj, że handlujemy to, co się dzieje, a nie to, co mamy nadzieję, że się stanie, tak? W rynkach nie ma miejsca na wishful thinking. Jeżeli się zastanawiasz, w jaki sposób i gdzie można handlować na spadki, to wskażę Ci dzisiejszego partnera odcinka i jest nim X T B. Broker ten w swojej ofercie posiada również C F D na akcje, które umożliwiają zarabianie w obydwie strony, czyli zarówno gdy cena akcji rośnie, jak i kiedy cena akcji spada. Dodatkowo dla osób, które chcą pozostać na bieżąco z aktualnymi wiadomościami dotyczącymi konkretnej spółki, na przykład Allegro, to na platformie Xstation tego brokera możliwe jest w zakładce wiadomości wyszukanie spółki, która nas interesuje i otrzymanie najświeższych informacji związanych z tą właśnie firmą. W opisie filmu znajdziesz link przekierowujący do oferty brokera oraz link do naszej recenzji brokera X T B, tak żebyś mógł ocenić, czy ten broker jest w ogóle odpowiedni dla Ciebie. Na dzisiejszy odcinek to już wszystko. Daj nam proszę znać, czy Ty posiadasz firmę Allegro w swoim portfelu. Jeżeli tak, to od kiedy i jakimi się wtedy kierowałeś informacjami, gdy inwestowałeś w tę spółkę. Jeżeli materiał się podobał i pomógł w ogólnej ocenie firmy, to daj nam proszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to koniecznie, koniecznie kliknij subskrypcję z dzwoneczkiem i zaznacz, że interesują Cię wszystkie aktualności od tego kanału, bo inaczej YouTube o nowych odcinkach będzie informował Ciebie tylko tak od czasu do czasu. Także dziękujemy serdecznie za oglądanie, za poświęcony czas i mamy nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymaj się, cześć!